Dzisiaj jesteśmy w Kampinosie. Za sterami aparatu, który nagrywa, stoi sobie jeden z patronów, czyli Michał, który dołączył do mnie z Łodzi. I słuchajcie, przyjechaliśmy do Kampinosu, konkretnie do Palmir, i spacerując tutaj jest bardzo przyjemne słońce. I doszliśmy do wniosku, że pstrykniemy to jedno drzewo, które w tej chwili widzicie na ekranie, po to, żeby pokazać Wam, jak w takim dużym chaosie można w bardzo fajny sposób odseparować sobie taki jeden element naszego kadru. A z drugiej strony, dzięki temu, że mamy fajne wpadające do tego lasu światło, które dodatkowo na wszystkich gałęziach, na koronach drzew ładnie się rozprasza. Mamy taką bardzo przyjemną dyfuzję tego światła i podświetla na konarach tego drzewa, które jest przed nami, fajnie mech. I spróbujemy to wykorzystać, ale to, o czym wielokrotnie Wam mówiłem, wykorzystam do całego tego kadru, do tego jednego kadru, który chcę Wam pokazać, wykorzystam dość niestandardową konfigurację, którą używamy w lesie, czyli obiektyw o ogniskowej 100-400. Natomiast ja fotografuję z racji tego, że stoimy dość blisko, fotografuję na ogniskowej około 130 mm, więc całe to drzewo dość ciasno skadrowałem po to, żeby jego konary ułożyły pewnego rodzaju linie prowadzące, a z drugiej strony jestem ustawiony względem tego drzewa w taki sposób, że część jego jest w dalszym planie, część jest w bliższym planie, więc ustawiając fokus w odpowiednim punkcie, możemy również manipulować w pewnym sensie głębią ostrości. Im bliżej pierwszego jakby planu tego elementu drzewa, najbliżej nas tego konara, ustawimy sobie fokus, tym ostrzejszy będzie właśnie ten element tego konara, a jego niejako tył tego drzewa, pień tego drzewa będzie w nieostrości. I odwrotnie, jeżeli ustawimy sobie ostrość na pniu tego drzewa gdzieś tam w tej okolicy, to to, co jest bliżej nas, ta płaszczyzna, która jest bliżej nas konara, będzie dokładnie w nieostrości. W związku z tym uzyskujemy bardzo fajny efekt trójwymiaru, który dodatkowo, co zobaczycie w drugiej części tego filmu, możemy sobie pogłębić w postprodukcji. Więc ja, tak jak powiedziałem, ogniskowa 130 mm mniej więcej. Zawsze pracując w lesie, kiedy mamy takie fajne światło, wykorzystuję filtr polaryzacyjny, szczególnie w sytuacji, w której mamy jakiś mech, jakieś elementy, kolory zielone, czerwone, pomarańczowe, bo polar pozwala nam to wszystko bardzo fajnie wyciągnąć, dodać kontrastu, nasycić kolory i dzięki temu ten kadr znowu jest taki bardziej wyrazisty, i bardziej przyjemny. Zawsze w takich warunkach fotografuję również z braketem. Najczęściej trzy ekspozycje, nie dlatego, żeby je w jakiś sposób łączyć, ale raczej fotografuję dlatego, żeby wybrać sobie ekspozycję, która będzie miała najciekawsze światło. To bardzo często jest tak, że te ekspozycje, które są powiedzmy bazowa i ujemna, będą dość ciemne, natomiast jeżeli wpada do kadru nam fajnie światło, to możemy uzyskać taki bardzo miły efekt rozproszenia tego światła, mimo tego, że kadr wydaje się trochę prześwietlony. Więc mając te trzy ekspozycje, czasami pięć, możemy sobie jedną z tych ekspozycji wybrać i na niej pracować później w postprodukcji, co też Wam pokażę. No i teraz oczywiście polar, w zależności od tego, jak jesteśmy ustawieni względem źródła światła, ono u mnie akurat wpada prawie prosto do kadru, więc ta polaryzacja nie działa zbyt intensywnie, ale mimo wszystko pozwala nieco właśnie podbić ten kolor, podbić kontrast. Tutaj pracuję w trybie preselekcji przysłony, ISO delikatnie podbiłem do 200 i przysłona zawsze wtedy, kiedy chcę uzyskać tą miękkość, tą głębię ostrości, mimo wszystko dość płytką, jak na powiedzmy fotografowanie krajobrazu, dlatego że chcemy odseparować ten nasz główny temat zdjęcia, to właśnie tutaj wykorzystuję możliwie mocno otwartą przysłonę. W tym przypadku, z racji tego, że to jest obiektyw 100-400 o przysłonie od 4,5 do 5,6 bodajże, jeśli się nie mylę, to tak jest, od 4,5 do 5,6, to tutaj na tej ogniskowej około 130 mm najbardziej otwartą przysłonę, którą mogę ustawić, to jest wartość 5. Jesteśmy w tej chwili dosłownie kilka metrów od miejsca, gdzie fotografowałem to drzewo. Sporo rowerzystów dzisiaj, bo naprawdę piękna pogoda. I chcę Wam pokazać trochę inny kadr, który możecie uzyskać w bardzo prosty sposób w lesie. Ja znalazłem niewielkie drzewko, na którym jest jedna gałązka, widzicie to w tej chwili na ekranie, z kilkoma liśćmi. To jest bodajże dąb. Te liście są brązowo-pomarańczowe i słońce, które w tej chwili jest cały czas jeszcze dość wysoko, bo mamy godzinę 11:13, to słońce bardzo mocno te liście podświetla od tyłu. Mamy takie światło z tyłu i te liście w kadrze są powiedzmy dość złoto, pomarańczowo, czerwone, co wygląda bardzo efektownie. Natomiast ja chcę te liście odseparować, więc zbliżyłem się mocno do tego drzewa. Ja jestem w odległości prawdopodobnie około 3 metrów, 4 metrów od tego drzewa i ogniskową mam ustawioną na 400 mm. Jak widzieliście przed sekundą w tym kadrze wideo, właściwie ten kadr jest wypełniony wyłącznie tymi listkami i kawałkiem pnia.
I ponownie wykonuję braket trzech ekspozycji. Przy przysłonie na 400 mm już nie mogę zejść niżej niż 5,6. ISO trzymam 100, ponieważ to światło jest dosyć ładne, ale dzięki temu, że jestem na ogniskowej 400 mm, ten dalszy plan, który jest tak naprawdę lasem, jest od tego drzewa oddalony o kilka metrów. Te najbliższe, powiedzmy, kolejne drzewa, drzewka są oddalone o kilkanaście metrów, a jednocześnie cała ta ściana lasu jest dość zielona, zielono-brązowa. One dość ładnie się rozmyły, bardzo miękko, coś co ja bardzo lubię na takich kadrach. I tą separację tego pierwszego planu, tego naszego tematu mamy naprawdę doskonałą w tej sytuacji, co zobaczycie też w postprodukcji czy w finalnym kadrze. No i w tej chwili wykonuję trzy brakety i znowu z tych trzech braketów wybiorę ten, który będzie dla mnie najbardziej interesujący, jeśli chodzi o światło i finalny efekt, który będę chciał uzyskać. A dlaczego? Jak wiecie, ja w postprodukcji przy tego typu kadrach lubię trochę pokombinować ze światłem, lubię pokombinować z kolorem i uzyskać jakieś często surrealistyczne obrazy, a często nieco przerysowane kolorem, więc zobaczymy, co z tego dalej wyniknie. Ja jeszcze wykonam sobie kilka kadrów dokładnie takich samych, z racji tego, że to słońce przechodząc do horyzontu, w kierunku horyzontu, no bo będzie za mniej więcej 3,5 godziny zachodziło, to słońce będzie schodziło coraz niżej i będzie troszeczkę inaczej te liście podświetlało i cały ten teren tutaj dookoła. Więc spróbuję zrobić kilka różnych takich braketów i zobaczymy, który kadr będzie wyglądał też najciekawiej pod względem światła. W lesie jestem. Ta, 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 da. Dzień dobry. Zostałem Jolkę. Zaznaczałem sobie, gdzie mam stanąć. Wiesz, jakieś takie różne historie, bo no wiesz, jak jesteś sam, to bardzo ciężko tak operować. Czekaj, bo niech przejadą, bo hałasu będzie. No i masz zwolenników tego, że w statywie lepiej mieć klipsy niż, wiesz, niż te śruby okrągłe do odblokowywania sekcji. Dokładnie na takiej samej zasadzie to działa.